No gratuluję zespołowi, bo to bardzo ważne zwycięstwo dla nas, bo mieliśmy dwie porażki 1-0 i gdzieś tam już wszyscy gdzieś myśleli, że jesteśmy w kryzysie. My spokojnie pracowaliśmy, bo graliśmy dobre mecze i czasami tak jest, że gdzieś to zabraknie tej skuteczności, zabraknie trochę cwaniactwa. Na pewno też ważne, że wróciło dwóch podstawowych zawodników do nas i to gdzieś od tyłu było łatwiej czasami tą piłkę rozegrać, mimo że do Marka Wasiluka i do Szymonowicza wcześniej nie można było mieć problemu. Na pewno wiedzieliśmy, że Górnik jest bardzo groźny, bo z Legią tutaj i na Zagłębiu to nie jest tak łatwo zdobyć 4 punkty i wiedzieliśmy, że w tej drugiej linii rozgrywają tą piłkę, starają się tego Bonina, udało się go zneutralizować i praktycznie przez całe spotkanie Górnik nam nie zagroził, także to chwała zespołowi, że graliśmy bardzo dobrze, bardzo zdyscyplinowanie. My chcieliśmy też wykorzystać to, że Fiodor bardzo dobrze wygląda, widać, że Chomczenowski powoli też dochodzi, gdzieś tam ta rywalizacja w zespole jest bardzo duża. Dlatego tym bardziej się cieszę, bo gdzieś tam przyjechało nas tylko 16 ze względu na to, że kilku zawodników zostało, bo w środę przegrali z Huraganem Morąg i na pewno nie tak to wyobrażam sobie, żeby to była rywalizacja, bo po takim meczu to powinno być, że powinni wysoko wygrać i człowiek się powinien zastanawiać, że tak gdzieś zawsze jest to inaczej. Tym bardziej też chwała, bo wszyscy wygrali, a tamci zawodnicy dzisiaj w drużynie drugiej pokazali, że też mogą wygrać i to jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o drugą połowę, to naszym celem już było tylko spokojnie zabezpieczyć się i nie chcieliśmy forsować tempa, ale zabrakło jednak tego, że nie dobiliśmy tego meczu i to chcieliśmy. Cieszymy się, jest teraz przerwa, dużo zawodników u nas wyjeżdża, ale my sumiennie się chcemy przygotować do następnego meczu.